A co się stanie z poziomem glukozy we krwi po wypiciu tego białego proszku i dlaczego warto go wypić na śniadanie? I już wszystko tłumaczę. Poziom cukru we krwi mierzę sobie tym monitorem glukozy od Sibionics. Ten biały proszek to jest oczywiście białko, to jest izolat białka, więc teoretycznie jest to po prostu czyste białko. I zaraz je wypiję, tylko najpierw oczywiście muszę je wymieszać sobie na przykład z wodą i zobaczymy za godzinę, co się stanie z poziomem glukozy we krwi. A teraz dlaczego w ogóle warto pić białko na śniadanie, albo dlaczego w ogóle warto jeść białko na śniadanie? Moi drodzy, to jest metoda, która jest coraz bardziej popularniejsza, szczególnie w Stanach. Chodzi przede wszystkim o to, że białko jest bardzo sycące, więc gdy się najem na pierwszy posiłek, szczególnie białkiem, to potem ten kolejny posiłek będę jadł prawdopodobnie znacznie później, a to po prostu zdecydowanie ułatwia. Po pierwsze utrzymanie wagi, po drugie odchudzanie, a po trzecie no mam więcej czasu, bo nie muszę co chwilę jeść. Więc to jest świetna metoda, szczególnie jeżeli ktoś chce ten czas znaleźć i robić to maksymalnie praktycznie, czyli maksymalnie praktycznie o siebie dbać. Ok, wymieszałem, wiem, że powinno być w pięknej szklance, ale nie będę udawał, że piję ze szklanki, po prostu piję sobie w tym naczyniu, więc na zdrowie i zaraz sprawdzamy, co się wydarzy z poziomem glukozy. Ciekawe, czy Was zaskoczę. Jeżeli chodzi o poziom glukozy, o godzinie 10:13 było 88, potem o 10:53 było 111, więc trochę wzrósł, ale i tak mimo wszystko myślę, że niewiele i oczywiście po godzinie się ustabilizował do około 80. Co by nie było, samo białko również będzie podnosiło poziom glukozy we krwi, pamiętajcie o tym. Napiszcie mi w komentarzu, jaki kolejny produkt lub posiłek mam sprawdzić i czy Wy też spożywacie białko w proszku. Jestem ciekawy, jak to u Was wygląda.